Witam na kanale Motoryzacja Polska, na którym regularnie pojawiać się będą najnowsze i najciekawsze newsy ze świata motoryzacji. Zostaw lajka oraz subskrypcję i zapraszam do oglądania. W dniu jedenastego kwietnia w miejscowości Polanica Zdrój doszło do niezwykłego zdarzenia drogowego, które wstrząsnęło lokalną społecznością. Osiemdziesięciotrzyletni emeryt, będący za kierownicą samochodu, stracił kontrolę nad pojazdem, który następnie uderzył w ścianę budynku jednorodzinnego. Jednak to, co sprawiło, że sytuacja stała się jeszcze bardziej dramatyczna, to fakt, że przednia część samochodu zawisła w powietrzu po uderzeniu. Według relacji świadków, samochód poruszał się z dużą prędkością, gdy nagle stracił kontrolę i z impetem uderzył w budynek. Chociaż szczęśliwie nikt nie ucierpiał na skutek tego wypadku, obraz samochodu wiszącego nad ziemią wzbudził ogromne zdziwienie i zainteresowanie wśród osób w okolicy. Na miejscu natychmiast pojawiły się służby ratunkowe oraz policja. Ważnym aspektem tej sytuacji jest podkreślenie potrzeby regularnych badań i kontroli kierowców, zwłaszcza osób starszych, aby zapewnić bezpieczeństwo na drogach dla wszystkich użytkowników. Teraz przejdziemy do ciekawych zmian, jakie za niedługo wejdą w życie osób posiadających auto. Nowe regulacje dotyczące norm środowiskowych dla pojazdów zostały zatwierdzone przez Unię Europejską. Zgodnie z tymi przepisami wprowadzony zostanie tak zwany paszport środowiskowy dla każdego samochodu, który będzie zawierał informacje na temat jego wpływu na środowisko, w tym emisji dwutlenku węgla. Ta inicjatywa ma na celu zapewnienie większej transparentności i informowania konsumentów o ekologiczności samochodów. Dzięki paszportowi środowiskowemu będzie możliwe porównanie różnych modeli pod względem ich wpływu na środowisko, co może pomóc konsumentom w dokonaniu bardziej świadomych wyborów. Dodatkowo nowe normy środowiskowe obejmują także wymogi dla akumulatorów w pojazdach, co ma wpłynąć na zwiększenie efektywności energetycznej oraz ograniczenie emisji szkodliwych substancji. Wprowadzenie paszportów środowiskowych dla pojazdów to krok w kierunku zrównoważonego rozwoju w transporcie oraz promocji bardziej ekologicznych rozwiązań w branży motoryzacyjnej. Na ten moment jeszcze nie ma dokładnej daty, od kiedy te przepisy będą obowiązywać. Jak już jesteśmy przy środowisku, to warto wspomnieć o strajkach aktywistów w ostatnich dniach. Ostatnie wydarzenia w Warszawie przyciągnęły uwagę mediów i społeczności lokalnej, gdy grupa aktywistów zorganizowała serię blokad na mostach, domagając się działań w ramach protestu. Akcja rozpoczęła się, gdy grupa aktywistów, znana jako Ostatnie Pokolenie, zdecydowała się na blokowanie kilku mostów w Warszawie, a między innymi na moście Świętokrzyskim i Śląsko-Dąbrowskim. Ich celem było wyrażenie niezadowolenia z braku działań władz w zakresie poprawy dostępności komunikacyjnej oraz zaniedbań w obszarze ochrony środowiska.
Protestujący blokowali mosty przez kilka godzin, co spowodowało znaczne utrudnienia w ruchu drogowym. Niektórzy próbowali przykleić się do jezdni, inni na niej stojąc starali się zablokować przejazd na mostach. Niemniej jednak ich akcje nie odniosły spodziewanych skutków, ponieważ szybko zostały zneutralizowane przez służby porządkowe.
Także to będzie to samo.
Protestujący domagają się szybszych działań władz w zakresie poprawy dostępności komunikacyjnej, rozbudowy sieci tras rowerowych oraz ograniczenia emisji zanieczyszczeń. Ich głównym postulatem jest skokowe zwiększenie inwestycji w kolej i komunikację zbiorową poprzez przekazanie sto procent środków z budowy nowych dróg ekspresowych i autostrad na regionalne i lokalne połączenia kolejowe i autobusowe od dwa tysiące dwudziestego piątego roku oraz stworzenie biletu miesięcznego za pięćdziesiąt złotych na transport regionalny w całym kraju. Aktywiści informują, że to nie koniec ich działań i dalej będą protestować. Teraz przejdziemy do ciekawej informacji związanej z marką Ferrari. Luksusowe samochody zawsze były symbolem prestiżu i bogactwa, a marka Ferrari jest jedną z tych, które wyróżniają się nie tylko szybkością i doskonałym designem, ale również swoją wysoką ceną. Jednakże jak dużo rzeczywiście zarabia Ferrari na sprzedaży jednego z swoich ekskluzywnych pojazdów? Okazuje się, że liczba ta może być zaskakująco wysoka. Według analiz wyników finansowych producentów przez serwis Car Industry Analysis wynika, że Ferrari osiąga imponujący zysk z każdego sprzedanego samochodu. Raport wskazuje, że przeciętna marża zysku na jednym aucie wynosi około sto osiemnaście tysięcy euro. To równowartość około pół miliona złotych. Ta kwota budzi pewien szok, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że jest to średnia, co oznacza, że niektóre modele mogą generować jeszcze większy zysk. Dla porównania, na drugim miejscu klasuje się marka Porsche, która zarabia średnio dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych na sprzedaży jednego egzemplarzu. Niemniej jednak, dla wielu miłośników motoryzacji cena nie jest przeszkodą w posiadaniu kawałka legendy. Ferrari nadal pozostaje jedną z najbardziej pożądanych marek samochodów sportowych na świecie, a ta informacja o zyskach tylko potwierdza, że posiadanie tego włoskiego arcydzieła nie jest tylko spełnieniem marzeń, ale także inwestycją w luksus i prestiż. Ferrari od dawna jest uznawane za markę luksusową, a wysoka cena ich samochodów nie jest tajemnicą. Jednakże, gdy uświadamiamy sobie, jak duży zysk generuje każda sprzedana jednostka, to nie może to nie budzić pewnego zdziwienia. Jak wyjaśniono, głównym czynnikiem przyczyniającym się do tak dużego zysku jest wysoki poziom personalizacji, który oferuje Ferrari swoim klientom.
Konfiguracja samochodu zgodnie z indywidualnymi życzeniami klienta, dodatkowe opcje i wyposażenie – to wszystko przyczynia się do wzrostu wartości każdego sprzedanego pojazdu. Również prestiżową marką samochodową jest Tesla, lecz w ostatnich dniach jest sporo kontrowersji wokół jej aut. Czołowy producent samochodów elektrycznych znów znalazł się w centrum uwagi z powodu problemów produkcyjnych, które mogą prowadzić do wstrzymania dostaw swojego najnowszego modelu, Cybertrucka. Według doniesień Tesla została zmuszona do zatrzymania produkcji Cybertrucka ze względu na usterkę pedału gazu w tym modelu. Dokładnie chodzi o to, że w trakcie jazdy nakładka z pedału gazu mogła się zsunąć i tym samym zablokować, cały czas dodając gaz.
About it not actually holding. So I was able to wrap it back around. And as you can see, the accelerator is wedged down. This is what happens. There's, there's these two little clips here that hold it, but they, they're not enough. After enough pressure, it slides up. And right now my accelerator is all the way to the floor. So that's exactly what happened the other night. Just like that. I had to uh, pop this thing off, and now the accelerator pedal has full throw. But that's exactly how it happens.
Ta usterka jest szczególnie istotna, biorąc pod uwagę niebezpieczeństwo, jakie może stworzyć, oraz oczekiwania, jakie były związane z tym modelem auta. Ten futurystyczny pojazd, który zyskał dużą popularność przed premierą, cieszył się dużym zainteresowaniem ze strony klientów i miał być ważnym elementem strategii Tesli na kolejne lata. Jednakże problemy produkcyjne mogą zakłócić te plany i zaniepokoić klientów, którzy czekają na dostawę swojego Cybertrucka. Warto również zauważyć, że to nie pierwszy raz, kiedy Tesla ma problemy produkcyjne, co może podważyć niektóre aspekty strategii firmy. Nie pozostaje nam nic innego, jak czekać na oficjalne stanowisko ze strony firmy i obserwować kolejne ruchy tego motoryzacyjnego giganta. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostaw lajka oraz subskrypcję, aby być na bieżąco.